Otworzyłam stary list i wszystko się zmieniło. Mam na imię Lena. Całe życie czułam się dziwnie inna. Moi rodzice byli cudowni, kochający, ale czasem miałam wrażenie, że coś ukrywają. Pewnego dnia, sprzątając strych u babci, znalazłam pudełko z listami. Stare kartki, większość wyblakła, ale jeden list był zaadresowany do mnie. Tyle, że był napisany 15 lat temu. Otworzyłam go. Ręce mi się trzęsły. Droga Leno, jeśli kiedykolwiek przeczytasz ten list, to znaczy, że nadszedł czas, byś poznała prawdę. Nie urodziłam cię, ale pokochałam jak własną. Jesteś darem, którego nie zasłużyłam, ale za który dziękuję każdego dnia. Zamarłam. Serce biło mi jak szalone. Czytałam dalej. Opowieść o młodej kobiecie, która nie mogła mnie zatrzymać, i o moich rodzicach, którzy mnie adoptowali, gdy miałam zaledwie 3 miesiące. Nie wiedziałam, co myśleć. Czułam wszystko naraz: złość, wdzięczność, pustkę, ciekawość. Tego wieczoru zeszłam na dół. Pokazałam list mamie, spojrzała mi w oczy, zapłakana, i powiedziała tylko jedno. Bałam się, że jak się dowiesz, przestaniesz mnie kochać. A ja? Przytuliłam ją najmocniej, jak potrafiłam, bo choć nie urodziła mnie, to wychowała. I to czyni ją moją mamą, na zawsze.